Chciałam podsumować akcję charytatywną, którą prowadziło moje biuro. Mianowicie chodziło o zbiórkę środków medycznych, opatrunkowych, kocy na Ukrainę i ta akcja u mnie w biurze już została zakończona. Dzisiaj wysyłamy te zebrane tutaj rzeczy do Lwówka Śląskiego, skąd jutro rano transport zawiezie te wszystkie zebrane rzeczy, dodając jeszcze to, co zostanie zebrane w Zgorzelcu i we Lwówku, pojedzie to do szpitali w Haliczu. Okręg halicki to jest okręg, który ma podpisaną umowę partnerską ze starostwem w Lwówku Śląskim i uzgodniliśmy wspólnie, są tam trzy szpitale dla osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców. Ustaliliśmy, że ta pomoc będzie najbardziej efektywna, kiedy trafi do konkretnych szpitali. I te rzeczy, które znajdują się w tych kartonach, właśnie są uzgodnione, że te rzeczy są potrzebne, czyli środki opatrunkowe, igły i strzykawki jednorazowego użytku, których jest ponad cztery tysiące, i koce termiczne, wszystko to, co było najbardziej oczekiwane z naszej strony, z ich strony. Natomiast jeżeli chodzi o leki przeciwbólowe, ustaliliśmy, że oni mają inne nieco wymogi, więc nie wchodziliśmy i nie zbieraliśmy tych leków.